Zapewne ciekawi was, jak ja się tutaj znalazłem. Odpowiedź brzmi: na rocznicę kanału zrobiłem sobie godzinę na Anarchii G G. Teraz kopiemy kobla. I co ważne, jest to solo i bez zabijania ludzi. Tylko ekonomia. Ta najlunda. Być na lifestyle'u osobą pacyfistyczną. No. Zapewne wiecie, co to jest Anarchia G G, czyli lifesteal. Jak widzicie, mamy już sześć. W międzyczasie ogarnąłem sobie kill-off. No. I teraz właśnie. Dobra, no kopiemy się. Dalej, szybko trzeba się dokopać. Nie, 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 nie! Ja nie mogę prawie w dwudziestej pierwszej minucie, żeby się zakończył. Oj, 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 źle, źle, źle. Czy tam w piętnastej. Czas już nie jest ważny. Ważne jest to, żebym prawie stracił serce. Tutaj drugi chyba najlepszy sposób na zdobywanie pieniędzy, czyli miedź. Bo przecież hajs na serwerach trzeba mieć. Język polski, trudny język. Szczególnie taka wielka ruda. Bo, za, bo zarabia się zero dwadzieścia, a popatrzcie, a jednak chyba łatwiej znaleźć miedź z tego powodu, że, kop-, że stone się kopie szybciej od deep slate'a. Są chyba większe kopalnie no ogółem. Chyba to lepiej działa. Ale redstone też jest dobry. No, jak widzicie, tutaj trzeba wszystko przekopać. No dobra, kopiemy redstone. Baza? Czyjaś baza? No ja nie mogę. Prawda, znalazłem czyjąś bazę. Czyja baza? Nie wiem, nie przyjrzałem się. Potem, teraz trzeba było, teraz trzeba wyruszyć na kopanie. No dobra, napis dla żuli. Zestaw dla gracza. Taty, kiedy dowiadujący się o najważniejszej rzeczy pod sam koniec challenge'u. Napis dla żuli. Kopać tunel, kopać tunel. Kto tego nie pamięta? No.
I teraz to w sumie będzie trzeba się pożegnać. Ale w jakim stylu? Oj. Ojej. Kogo tam widziałem? Baza gracza. O, Kamilek sześćdziesiąt sześć się pojawił. No to baza gracza Kamilek sześćdziesiąt sześć. Trolling. No i żegnam was. Do widzenia w sobotę zapewne. Pa!